Nie napiszę o miłości kolejnej piosenki.
Nazywam się Tomasz Połącarz. Moją przygodę z firmą Amazon zacząłem w, we wrześniu dwa tysiące czternastego roku i zasadniczo przyszedłem tu tylko na trzy miesiące. Miała to być praca na chwilę, ale tak z tej chwili zrobiła się dłuższa chwila, no i zaraz będzie już osiem lat. Pracę w tej firmie przede wszystkim lubię za ludzi, za atmosferę, jaka panuje w naszej firmie. Jestem zakupowcem, pracuję w dziale procurement. Moim głównym zadaniem to jest tworzenie przetargów na różnego rodzaju dobra i usługi w naszej firmie. Moją największą pasją, nie uwierzysz, ale jest muzyka. Moja przygoda zaczęła się z muzyką od tego, że mój wujek na jednej z imprez moich dziadków przyjechał z akordeonem, jeszcze byłem takim małym berbeciem. No i tak to się zaczęło, a aktualnie w moim domu rodzinnym muzyka towarzyszy nam na co dzień. Mamy dość dużo instrumentów, moja żona też gra, nasz trzyletni syn już gra na perkusji, a takim dodatkowym hobby jest boks. Piosenka, którą zaśpiewałem, była piosenka zespołu Sistars, Sutra. Moim zdaniem najbardziej skomplikowane w tej piosence było przedstawić treść emocjonalnie, czyli na dobrą sprawę zagrać tą piosenkę. No i sama tonacja, jakby ja jestem mężczyzną, mam trochę inną skalę. Myślę, że konkurs Amazon Zespół z Pasją jest, myślę, że to jest super inicjatywa. Na pewno pracownicy z różnych centrów logistycznych mogą poznać się, powymieniać doświadczeniami i pracowniczymi, i muzycznymi w tym wypadku, więc tak, jest to wspaniałe przedsięwzięcie.